Pewna kobieta pościła przez trzy miesiące. Każdego dnia modliła się, wyrzekała się posiłków, ofiarowała swoje cierpienie, ale nic się nie zmieniło. Żadnej odpowiedzi, żadnego znaku. Dopiero na spowiedzi odkryła przerażającą prawdę. Jej post, zamiast wznosić się do nieba, opadał wprost w ciemność. Dlaczego? Bo w jej sercu mieszkała uraza, gniew na siostrę, której nie przebaczyła od lat. I ten jeden kamień w duszy przekreślił całe trzy miesiące wysiłku. Ojciec Pio spojrzał na nią i powiedział tylko jedno zdanie. Moja córko, Bóg nie przyjmuje postu z serca pełnego nienawiści. Jeśli w tym momencie zastanawiasz się, czy twój post naprawdę dociera do Boga, przygotuj się. Bo to, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie odmienić twoje duchowe życie. Ojciec Pio, człowiek naznaczony stygmatami Chrystusa, zostawił nam prostą prawdę. Post może być najsilniejszą bronią duchową, albo może być całkowicie bezużyteczny. Wszystko zależy od jednej rzeczy. W swoich listach pisał, ciało jest sługą, który musi być zdyscyplinowany, aby dusza mogła usłyszeć głos Boga. Pościł ze łzami w oczach, całe dni spędzał jedząc zaledwie odrobinę zupy. A mimo to promieniował radością. Mówił, pokarmem duszy jest wola Boża. Kiedy ją wypełniam, czuję się nasycony. Tylko że większość z nas podchodzi do postu zupełnie inaczej. Pościmy, żeby coś dostać, żeby Bóg wreszcie odpowiedział. Żeby pokazać innym, jacy jesteśmy pobożni. I właśnie tutaj popełniamy śmiertelny błąd. Ojciec Pio przestrzegał, post bez modlitwy to pusta pokuta, a pokuta bez miłości to bezużyteczny ciężar. Jeśli wierzysz w słowa Ojca Pio, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, naucz mnie pościć. Diabeł nienawidzi postu, bo wie, że łamie on trzy łańcuchy: pychę, obżarstwo i duchowe lenistwo. Ale jest jeden błąd, który sprawia, że nawet najdłuższy post staje się pokarmem dla ciemności zamiast światła. Zostań do końca, bo ta prawda może cię uwolnić. Dla ojca Pio post nie był stratą, był zyskiem, nie był pustką, był wypełnieniem. Post to rozmowa z Bogiem w języku, którego świat nie rozumie. To sposób mówienia. Wybieram Ciebie ponad wszystko. Nawet ponad to, czego moje ciało krzyczy, że potrzebuje. Mówił, każda chwila głodu to chwila, w której Bóg może wejść głębiej w twoje serce. Kiedy ciało jest słabe, duch staje się mocny. Ale jest coś kluczowego. Jeśli pościsz tylko po to, aby otrzymać cud, już popełniasz błąd. Jeśli pościsz, licząc dni i czekając na spełnienie prośby, tracisz całą istotę postu.
Prawdziwy post rodzi się z pokory, nie z wyrachowania. Nie mówisz, Boże, postę przez tydzień, więc teraz musisz mi pomóc. Mówisz, Boże, postę, bo chcę być bliżej Ciebie. Niezależnie od tego, co mi dasz lub odmówisz. Ojciec Pio pościł za duszę w czyśćcu, za nawrócenie grzeszników. Czasem nie widział efektów, ale nigdy nie przestawał. Wiedział, że post to nie transakcja, to akt czystej miłości. I właśnie kiedy pościsz z miłości, wszystko się zmienia. Twoja percepcja staje się ostrzejsza. Zaczynasz słyszeć głos Ducha Świętego, szept anioła stróża. Świat duchowy, który wcześniej był niewidoczny, zaczyna się odsłaniać. Podczas postu anioły zbliżają się. Widzą gotowość walki, ale w tym samym momencie pojawiają się pokusy, bo diabeł panikuje, gdy widzi człowieka, który pości naprawdę. Ojciec Pio doświadczył tego na własnej skórze. Były noce, kiedy złe duchy fizycznie go atakowały, ale on zawsze odpowiadał modlitwą i postem. I zawsze wygrywał. Dlatego powtarzał, post bez modlitwy to pusta pokuta. Musisz wypełnić tę pustkę Bogiem. Zamienić głód fizyczny w głód duchowy. Kiedy pościsz prawdziwie, zaczynasz odczuwać dziwne nasycenie, które nie pochodzi z jedzenia, pochodzi z obecności Boga. Zaczynasz rozumieć, że nie żyjesz tylko dla chleba, ale dla każdego słowa wychodzącego z ust Bożych. To jest moment, kiedy post przestaje być ciężarem, a staje się radością. Ale niektórzy pością z wyrachowaniem. Jeśli postę tydzień, Bóg musi mi odpowiedzieć. To nie jest post, to próba manipulowania niebem. Ojciec Pio mówił, nigdy nie traktuj postu jak targu z Bogiem. Ofiaruj go jak dziecko ofiarowuje kwiat matce. Bez oczekiwania zapłaty, tylko z czystą miłością. I dodawał, Bóg nie potrzebuje twojego postu, ale ty potrzebujesz pościć, żeby przypomnieć sobie, kto rządzi, duch czy ciało. To klucz do wszystkiego. Kiedy ciało decyduje, jesteś słaby, kiedy duch prowadzi, stajesz się niezniszczalny. Post to bitwa w niewidzialnym świecie. Ojciec Pio wiedział, kiedy pościsz z wiarą, łamiesz trzy łańcuchy, którymi diabeł trzyma duszę. Pierwszy łańcuch – pycha. Post rozbija złudzenie, że wszystko zależy od ciebie. Pokazuje, jak bardzo zależysz od Boga w każdym oddechu. Drugi łańcuch – obżarstwo. To żądza posiadania więcej niż potrzebujesz. Post uczy, wystarczy ci Bóg. Trzeci łańcuch – duchowe lenistwo. Post wyrywa cię z letniości, zmusza do czujności, świadomości, zaangażowania.
Diabeł nienawidzi pościących dusz. Wie, że traci kontrolę, ale teraz, uwaga, nadchodzi coś krytycznego. Jest jeden błąd, który przekreśla wszystko. Błąd, który może przekształcić twój post w pokarm dla ciemności. Ten błąd to pościć z sercem pełnym urazy. Ojciec Pio był bezwzględny. Nigdy nie pośćcie z gniewem w sercu. Nigdy nie pośćcie, jeśli nie przebaczyliście, bo post z nienawiścią w duszy to ofiara, którą Bóg odrzuca. Słyszysz? Bóg odrzuca taki post. Możesz pościć miesiącami, wycieńczyć swoje ciało. Ale jeśli w sercu mieszka gniew, jeśli nie przebaczyłeś, twój post nie dociera do nieba. Dlaczego? Ponieważ post to akt miłości. A miłość nie może współistnieć z nienawiścią. Nie możesz mówić kocham cię, Boże, jednocześnie nienawidząc swojego brata. Ojciec Pio widział to na spowiedzi tysiące razy. Ludzie mówili, poszczę regularnie, ale nie czuję Boga. A on pytał to, czy przebaczyłeś? I milkli, bo wiedzieli, gdzieś głęboko wiedzieli, że noszą kamień urazy. Dlatego powtarzał, najpierw oczyść serce. Dopiero potem zacznij pościć. Jak to zrobić? Idź do spowiedzi, wyznaj swoje urazy, poproś o łaskę przebaczenia, bo czasami nie możesz przebaczyć o własnych siłach. Rana jest zbyt głęboka, ale Bóg może ci dać tę łaskę. Ojciec Pio sam przechodził przez niewyobrażalne próby. Był oskarżany niesprawiedliwie, zawieszany, zdradzany przez ludzi, którym ufał. Ale nigdy nie zatrzymywał gniewu w sercu. Mówił, każdą krzywdę ofiaruję za duszę mojego oskarżyciela. Przekształcał ból w modlitwę, niesprawiedliwość w ofiarę i dlatego jego post miał nadprzyrodzoną moc. Były dni, kiedy demony go atakowały fizycznie. Ale ojciec Pio odpowiadał modlitwą, postem i przebaczeniem. I anioły przychodziły mu z pomocą. Więc zanim zaczniesz kolejny post, zadaj sobie pytanie, czy jest ktoś, komu nie przebaczyłem? Jeśli tak, to twój pierwszy post powinien być od urazy, pość od gniewu, od nienawiści, od zemsty. Dopiero kiedy serce jest czyste, zacznij pościć ciałem. Bo ojciec Pio wiedział, bezużyteczne jest powstrzymywanie się od chleba, jeśli serce karmi nienawiść. Jezus pościł czterdzieści dni na pustyni. Syn Boży wybrał post, aby pokazać, to język oddania. Sposób mówienia Ojcu, Ty jesteś moim jedynym pokarmem. Po czterdziestu dniach diabeł próbował go kusić, ale Jezus odpowiedział, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem wychodzącym z ust Bożych. To esencja postu.
Zamienić głód fizyczny w głód duchowy. Ojciec Pio uczył, zacznij od modlitwy. Zawsze modlitwa pierwsza. Przed postem odmów: Panie, niech mój post będzie Twoim pokarmem. Niech mój głód będzie Twoją obecnością. Niech pustka we mnie zostanie wypełniona Twoją miłością. I dodawał, kiedy żołądek jęczy, serce uczy się modlić. Ale post to nie tylko powstrzymanie się od jedzenia. Można pościć od słów, od plotek, od krytyki, od narzekania. Mówił, pośćcie od zbędnych słów, od osądów, a zobaczycie, jak Bóg przemówi wyraźniej. A jest jeszcze post wstawienniczy, post ofiarowany za kogoś innego, za zagubionego syna, za chorego przyjaciela, za duszę w czyśćcu. Ojciec Pio mówił, jeden posiłek, z którego zrezygnowałeś z miłości, może uwolnić duszę z czyśćca. Pozwól, że opowiem ci prawdziwą historię. Maria, matka trójki dzieci, przyszła do ojca Pio złamana. Jej syn odszedł od wiary, żył w grzechu, modliła się latami, nic się nie zmieniało. Ojciec Pio zapytał, czy pościłaś za niego? Tak, ojcze. A czy pościłaś z miłością, czy z lękiem? Milczała, bo pościła z desperacją, z obawą, nie z miłością. Ojciec Pio powiedział, przez dziewięć piątków ofiaruj jeden posiłek z radością. Nie lękiem, tylko z miłością. I zaufaj. Zrobiła dokładnie to. Dziewiąty piątek minął. Nic. Ale w dziesiąty dzień jej syn wrócił do domu. Uklęknął i powiedział przez łzy, mamo, muszę się wyspowiadać. Coś mnie pchało, żeby wrócić. Dziś prowadzi grupę modlitewną. To moc z postu wstawienniczego z czystym sercem. Ojciec Pio radził, zacznij małymi krokami. Jeden posiłek w tygodniu. Zrezygnuj z czegoś, co kochasz. I za każdym razem, gdy czujesz pokusę, powiedz, Panie, zamiast tego chleba daję Ci moją miłość. Zawsze łącz post z różańcem, spowiedzią, mszą. Post to lewe skrzydło modlitwy, samo nie leci, ale razem z modlitwą dociera do tronu Bożego. Nigdy nie pość bez rozeznania. Jeśli masz problemy zdrowotne, porozmawiaj z lekarzem. Bóg nie chce, abyś szkodził ciału. Ojciec Pio mówił, małe rzeczy czynione z wielką miłością są większe niż wielkie rzeczy czynione bez miłości. I nigdy nie pokazuj innym, że pościsz. Jezus powiedział, kiedy pościsz, namaść swoją głowę, aby nie ludziom się pokazywać, ale Ojcu w ukryciu. Kiedy pościsz z miłością, coś dzieje się w niewidzialnym świecie. Ojciec Pio podczas spowiedzi czasami wyczuwał duchowy zapach, woń duszy, która pości z czystością. To znak łaski, bo post to nie tylko coś, co robisz ty. W tym uczestniczy całe niebo. Aniołowie zbliżają się. Twój anioł stróż staje się aktywniejszy. Kiedy pościsz z wiarą, pokusy tracą moc. Myśli, które cię dręczyły, cichną, pragnienia słabną. Nie dlatego, że jesteś silniejszy, ale dlatego, że łaska działa mocniej.
Ojciec Pio mówił, diabeł ucieka przed duszą, która pości z miłością. Jest też jasność umysłu. Podczas postu wszystko staje się wyraźniejsze, decyzje łatwiejsze, myśli spokojniejsze, bo kiedy ciało milczy, duch może słyszeć głos Boga. Dlatego święci przed ważnymi decyzjami zawsze pościli. Ojciec Pio przed otrzymaniem stygmatów intensywnie pościł i modlił się. Nie szukał stygmatów, szukał bliskości z ukrzyżowanym. Ale najpiękniejszy owoc to pokój. Prawdziwy, głęboki pokój, który nie zależy od okoliczności. Ludzie mówią, a czuję się wypełniony, mimo że jestem głodny. To znak, że Bóg wszedł, że dusza jest nasycona. Ojciec Pio powtarzał, kiedy wypełniasz wolę Bożą, czujesz się nasycony. Bywały dni, gdy jadł tak mało, że ludzie się martwili, ale promieniował radością, bo żywił się czymś więcej niż chlebem. Post otwiera wrota niebiańskiej interwencji. Kiedy pościsz z czystym sercem, Bóg widzi twoją intencję i odpowiada. Czasem poprzez cud, czasem poprzez przemianę wewnętrzną, ale zawsze odpowiada. Ludzie, którzy pościli za kogoś, widzieli jego nawrócenie. Rodziny, które pościły razem, doświadczały uzdrowienia. Małżeństwa znajdowały nową miłość. To nie zbieg okoliczności, to duchowa matematyka. Wyrzeczenie plus wiara równa się łaska. Ale pamiętaj, to działa tylko, gdy serce jest czyste. Gdy pościsz z miłości, nie z pychy. Gdy szukasz Boga, nie nagrody. Prawdziwy owoc postu to nie cud zewnętrzny, ale cud wewnętrzny. Cud, w którym stajesz się coraz bardziej podobny do Chrystusa. Dotarliśmy do najważniejszego momentu. Momentu decyzji. Wszystko, co usłyszałeś, może pozostać tylko wiedzą, albo może stać się życiem, które przemienia. Wybór należy do ciebie. Odkryliśmy, że post to dar, nie ciężar, wolność nie kara. Nauczyliśmy się, największym błędem nie jest to, ile pościsz, ale jak pościsz. Post z gniewem jest odrzucany. Post bez modlitwy jest pusty, ale kiedy pościsz z czystym sercem, z miłością, niebo się otwiera, łaska spływa, życie się zmienia. Teraz musisz podjąć decyzję. Dzisiaj wybierz jeden dzień w tygodniu. Ofiaruj go Bogu. Zrezygnuj z jednego posiłku albo z przyjemności, którą kochasz. Ale najpierw oczyść serce. Czy jest ktoś, komu nie przebaczyłeś? Idź do spowiedzi. Wyznaj urazę, poproś o łaskę przebaczenia. Zamknij stare rany. Potem odmów różaniec, poproś Matkę Najświętszą o towarzyszenie i wtedy zacznij pościć. A gdy poczujesz pokusę, przypomnij sobie słowa Ojca Pio. Nic nie jest za dużo, gdy chodzi o zdobycie nieba. Zamknij teraz oczy i powtórz ze mną: Panie Jezu, naucz mnie prawdziwego postu. Niech moje ciało milknie, aby dusza mogła Cię usłyszeć. Niech moje wyrzeczenie będzie miłe w Twoich oczach i niech każdy głód zamieni się w miłość do Ciebie.
Amen. Jeśli poczułeś coś w sercu, napisz w komentarzach: Panie, naucz mnie pościć z miłością. Jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tych słów, wyślij mu ten film. Możesz być narzędziem, którego Bóg użyje. A jeśli chcesz, abyśmy mogli dalej nieść te nauki, zostaw like, podziel się filmem i rozważ zostanie członkiem kanału. Twoje wsparcie pozwala nam dotrzeć do większej liczby serc. Razem możemy nieść światło tam, gdzie jest ciemność. To zaproszenie do wspólnoty misyjnej, która wierzy, że wiara zmienia życie. Pamiętaj, post to nie cierpienie, to wyzwolenie. To droga świętych, którzy kochają Boga. Ojciec Pio powiedział: ten, kto pości z miłością, otwiera bramy nieba i zamyka bramy piekła. Bo kiedy pościsz z czystym sercem, Bóg zstępuje. Maryja otacza cię płaszczem i całe niebo cię wspiera. Idź w pokoju. Niech twój post będzie mostem łączącym twoją duszę z Bogiem.